Um, smacznie sobie spałem, a tu nagle jakiś niemiec, Niemiec przyjechał, warczy mi tu coś po nocy, mówię, kurwa, co jest? Patrzę, no kombajn, no. Zapomniałem, że cały pokaz miał być u nas zorganizowany, że na okolice niemiecka firma enerdowska Fortschritt postanowiła zaprezentować swój kombajn na polskich polach u nas w okolicy i się zgodziłem na ten myk, więc no, jedziemy na największe pole moje ze żniwami owsa. Polecimy sobie, bo tam mamy owiec akurat. Sierpień jest, słoma poprzerostała, tam w lipiec padł trochę, no. Kurde, na tej wsi się nie idzie wyrobić, dorobić. Ajajajajaj. No dobra. Ciekawe, jak to będzie trzeba spiąć w ogóle, bo pierwszy raz styczność z takim sprzętem, z headerem na wózku, nie to co Vistula. No to walimy porównanie, hehehe. Dobra, tu rozepniemy. No coś tam mi tłumaczyli chłopaki. O, tu jakaś osłona się otwiera, hebel na prąd, wow. Czy co to tam innego? Akusy tu są. Tutaj. O, pasy. Mhm. Nie, to co ta Vistula. O, podpaski. Dobra, z drugiej strony chyba nie będę prezentował, bo ogólnie dzisiaj wyszedł, yy, w piątek wyszedł kombajn od Deusa Fortschritt. Także no jest zajebiście. Odcinek myślę wrzucić do odmiany, do odmiany w sobotę, żeby zobaczyć, jak to się potoczą losy ogólnie. Eurodziadów nie wiadomo kiedy nagramy. Póki co się nie zanosi. Ech, chyba że tam się kolega będzie odzywał, bo nie jesteśmy pokłóceni, nic, tylko coś tam mu stale wypada i się nie możemy zgrać. I tak. Dobra, trochę cofnę tu. Ale kolumbryna wielko. Mm-hmm. Mercedes normalnie. Trabant znaczy się. Bo to lata siedemdziesiąte, ona od sześćdziesiątego siódmego roku w produkcji, a u nas co? U nas bida. Dobra, trochę chyńko wjechałem tu w zboże, chyba się nie pogniewa. A jak się pogniewa, to go puknę pan w czoło.
Lecimy. Łogiń na te tłoki niemieckie. Matko jedyna. No jestem fajnie zaskoczony ogólnie waszą aktywnością pod ostatnim filmem ze żniw. A mianowicie nie sądziłem, że wam się aż tak spodoba, że będzie tyle multum yy, no trzy komentarze w zasadzie to jako dwa, jednemu się podobał, drugi się mnie pytał yy, fajna yy, o animację. Co do tej an- animacji wciągania, no to nie jestem pewny, czy ona jest taka standardowo w tej Vistuli, czy nie. Właśnie u mnie jest taka, ale to w sumie tekstury były podmienione. O, muszę pokos słomy włączyć, no. Dobra, pokos pierwszy przejazd lichy. Za mało nawozu poszło, ale tu myślę już jest lepiej. Lepiej to sypie. No. No, no kombajn jak kombajn, no w zasadzie, no. Z Vistuli przeskok, no. Jakby było z kim tu nagrywać, to bym w zasadzie rypny, zapierdolił go na Vistulę. Mówię, masz młódź, zobaczymy z parametry, porównam pracy, ale to jest w ogóle okręt żniwny, nie, nie to co... No w porównaniu do Vistuli, bo w zasadzie, no nie wiem, coś tam F M Z knoci jakiś okręt też słyszałem, tam widziałem na targach jak byliśmy. Ale nie wiadomo czy coś wyjdzie, ale tam w Ameryce też słyszałem, że już są większe kolosy, a tu pro, u nas Vistula klepana jest Z zero czterdzieści i, i tylko to, więc w zasadzie no po prostu taki, taką próbę chcieli u, u nas zrobić w okolicy. Mnie jako operatora wyznaczyli moje gospodarstwo pod opiekę, dali ten kombajn. W zasadzie to i tak mnie na razie nie stać, trzy tysiące trzysta czterdzieści, a on kosztuje pewno od y, zajebania i ciut. Ale może kiedyś czasem w zasadzie. O. Także no po prostu mm, no widzisz. Także no po prostu ten okręt kosztuje. Chyba że jak jakieś używki, bo na razie co to tam jest u nas używek, to yy, w okolicy trochę tam gratów wysprzedawali chłopaki, no ale w zasadzie no o kombajnach jeszcze nie słyszałem wyprzedaży, a i tak w Vistule mam nówkę, yy, C czterdzieści pięć sprzedałem, no to wiadomo, taką talerzówkę miałem, nie wiem czy kojarzycie, taką jed-, jeden rząd talerzy, to też sprzedałem, a kupiłem agrometowską, tamta się nazywa B T J Z.
No, zbiornik to tak galanta pojemność. Dosyć, dosyć. No. Yy, co tam jeszcze takiego ciekawego? Yy, jo. Mm, z tym kombajnem. No tu zegary, czujniki, no, to, to takie duperelki, pierdolamento, no. Dźwigni na pieprzuna. Tym góra dół, dobra. Jak to na każdym kombajnie. A, rurę otworzyłem niepotrzebnie. No i co? No i myślę, że potencjał mają Niemcy. Co do maszyn, co do tego wszystkiego. Nie to co my Polacy, no bidok i Vistula i to. Chociaż ciekawe jak to by się u nas, w naszym przypadku rozwinęło, jak poszli w tym kierunku co to. Um, także no, pożyjemy, zobaczymy. W zasadzie to wiemy jak to się stało. Ale tu jest taka tak jakby fabuła, więc mówię to w czasie ówczesnym, na te czasy co odwzorowywuję, więc po prostu, a jeżeli ci przeszkadza, drogi widzu, możesz wyłączyć. Zezwalam. <laughs> Yy, także no jestem miło zaskoczony. No, zwrotny jest, zwinny też, kogut się już załączył. Kogut? Czy co to jest? Sygnał jakiś błyskowy. No i dojadę do końca i podjadę z stawikiem i wysypiemy po prostu wszystko. Cyknę miniaturkę na. Jeszcze polecę tamten owies wykosić, a na live'ie sobie przeznaczę to pole za gospodarstwem. I będziemy prasować chyba koło wiatraka słomę na odcinku kolejnym. Ale już resztę prasowań i resztę i samo zbieranie kostek na live'ów przeznaczę, żeby trochę urozmaicić. <laughs> Także jest, zapraszam z góry mówiąc. Yy, także no. Eee, mm, także reasumując to wszystko, no kombaj petarda. Yy, bardzo mi się podoba. Tylko no po prostu no póki co nie ma sensu go tu chyba kupować, bo jest bardzo duży i nieekonomiczny na nasze warunki, ale machnąć ręką to by mogło być. I usługa, i coś. Chociaż zobaczymy.
Jak to by było wszystko. Dobra, dolecę tu tak i może jakiś sąsiad by tu zawitał. <laughs> Zobaczymy w zasadzie. Dobra, rurę tak. Hyc. I dobra, podje-, podjeżdżamy i wywijamy. Teraz. Dobra, lecimy z torem. No fajne kombo tu jest akurat. Cze-, Czesi, N R D i Le-, Lech w sobie z tyłu jest. Ale by mogło być Lech, Czech i Rus w zasadzie. Chociaż może takie będzie w dalszej przyszłości. Mm, mamy sierpień, bo tam lipiec padało. Nie było co zbierać. Więc no, dobra. No, zobaczymy, ile wejdzie. Mm. No, zobaczymy. I tak, to już lecimy. Ładnie weszło. Ładnie weszło zboże. W zasadzie jest rewelka. Kurde, niech sobie będzie otwarta, ale i tak, e, już to wszystko wejdzie po prostu na zbiornik. Tak mi się wydaje. Polecimy jeszcze, może pewno małym zetorem będę tam dojeżdżał na tamte pola, więc... No. Kurde, bym... Jakby był ktoś, to by pojechał Vistulem tam to wymłócić, by wzią, dostał małego zetora, ten wóz, by poleciał, a tak to no, nie ma kogo wysłać, nikt nie jest tu, że tak powiem, e, uprzywilejowany do tego pojazdu mechaniczno-rolniczego, narzędzia pracującego, więc po prostu tylko ja jestem taki zadysponowany, bo ja tu ogarniam co i jak, bo to tam chłodnica, trzeba uważać, te sprawy, nie to co w tym Mercedesie będzie. Yy, yy, I tak to jest ogólnie.
Ym, więc no. Ogólnie to ja się rozproszyłem teraz chwilowo, ale no. Na horyzoncie kolejny farming, już tam niby dwadzieścia pięć, spekulacje idą, ale no Curowi tak średnio wierzę, jak i czarnemu panowi, ale yy, po prostu no, no fajnie przegadany odcinek się zrobił generalnie. I tak to jest. Yy, u nas klepią malucha, yy, dużego Fiata, po, no, z rękę, a w Niemczech mają Wartburga. Dobra, tu muszę słup ominąć w zasadzie. Ale to i tak mój farmingowy patent. W realu tak nie, nie robię, ze względu na oszczędność czasu. Chociaż nieraz mi się zdarzy, że przejadę tak. O kurwa, kamerki nie mam, zaczynam ręką machać, ale kamerka jest niepotrzebna. <laughs> Tabu. Nie, po prostu mój wizerunek jest taki. No, yy, nie mam tej wartości ogólnie yy, do wizerunku, żeby się tak pokazywać, afiszować sobą. Po prostu jestem sobą zwykły ja. To pan jest pan, to pan jest, to ja jestem ja. Yy, I co? Po prostu tak zajeżdżam od tej strony, co teraz kamera jest. Jadę bokiem, później jadę na słup. No, trochę pierdolę się z tym, no. Albo nieraz sobie objeżdżam tak, jak mi się chce. A jak rotacyjną tnę, no to przy słupie od boku jeszcze nieraz przejadę. Wiadomo, każdy robi jak uważa. Mm. To co? Będziemy lecieć chyba jeszcze na tamto pole, no. Klimatyczne żniwa. Część druga. <laughs> I już ostatnio. Za sprasowanie słomy trzeba będzie się zabrać i tyle. Chyba że jeszcze jakby mi się temat pojawił, no to nie, nic się nie pojawia. Yy, więc nie będę tu paprał prasowania słomy, żeby tasiemca nie robić. Ale myślę, że jest długo. O, o kurwa. Ja, dobra. Mm. Lecimy jeszcze raz. Mhm. Tak, przejedziemy sobie. No, no, właśnie. A, nic nie.
Także po prostu ciśniemy tu oporem. No ogień i tyle. Eee, tak. Dobra. No. Fajne jest też to, że tu pole wyszło klinowate i stąd by było. Więc po prostu jeszcze polecimy pod ten wiatrak może. Tam objedziemy zraz dookoła. I będzie fajran, bo tasiemiec wyjdzie za długi według mnie. Tam do pół godziny toleruję odcinki, tak <laughs> z lekkim poślizgiem po też. Nie wiem, jak wy wolicie, ale no, no żeby czasem nie było. Mm. E, więc żeby czasem nie było, że uuu, on marudzi, marudzi na tym odcinku, a tak naprawdę nic nie zrobi. E, no humorek nieraz jest, nieraz jest o czym pogadać, nieraz nie ma. I tak to właśnie wychodzi. Ale przeważnie staram się po jednym polu robić z jakiejś akcji na odcinku i mieszać tymi polami, żeby nie ciągle z jednego punktu obserwacyjnego. No trochę on wolnawy jest, no ale życie. Co poradzisz? Eee, co poradzi się? No oczywiście miniaturka będzie kłamać. Albo i nie. Czekaj. Dam tytuł wioskowy Kolos na wsi. Coś takiego jakby zrobić. O. W zasadzie to tylko gra to. Ale miło jest powspominać takie czasy. No u nas jeszcze na żywo nie widziałem takiego kombajnu w akcji, nawet przelotem jedynie, ale tak bliskiej okolicy nikt nie ma. Mercator dominuje, e, ogólnie F M Z e, przejął stery. Deutscha widziałem też w akcji dużego, nawet jest nagrany na tamtym kanale. E, co do kombajnów. Ale jest taki starszy, to jest Mercator, Dominator sto pięć, e, co tam... Mm, Bison Rekord, e, Sampo nawet się trafi. Ym, Rekord New Holland, Bison, y, Rekord. Y, są trzy, pięćdziesiątek szóstych to są ze trzy chyba. No tam czterdziestki nie ma, tam Sampo jest, B S jest, Dynamika nie widziałem tu w okolicy. A z Forsza to nic, jedynie forszynkę sieczkarnię, tam ktoś ma rozrzutnik, nie, no to tam wiadomo, rozrzutniki to są te cztery w firmie budowlane. Ej, co jeszcze takiego ciekawego jest? Mm, mm, z tych sprzętów takich. No wiadomo, tam polskie sprzęty dominują, no ale jest pomieszane to wszystko, więc Z T S-y tam dziewięćset to jest jedna na wsi u nas. Yy, John Deere lokomotywa to jest norma. Yy. No i tak o, Ursusa C czterdzieści pięć nie spotka się, C trzysta dwadzieścia pięć i osiem w oryginale też nie. Ciapków jest też w bród. Yy, sześćdziesiątki się to tam na palcach idzie policzyć sześćdziesiątkę, bo są trzy peki głównie. Yy, gdzie według mnie jest trzy P lepszy, nawet ojciec tam uznał, yy, że trzy P jest lepszy, bo tam sześćdziesiątką wuja prasował, no sześćdziesiątką brata swojego odprasował, to stwierdził, że nie bardzo ona do prasy, ale tak głównie to są dobre ciągniki wszystkie, tam konia i woła zastąpią, więc jak to się mówi, dobra drzewo zahaczone. Oj, chyba będziemy musieli wyklepać, albo to z tym kolegą, od co brony ogarniał, się dogadać będę musiał, albo jak, więc no, nie wiem. Wiem też jedno, że tu jest ciekawie z tymi żniwami. A wiatrak jak stoi, tak stał. Yy, I jeszcze go nie obalili. <laughs> Ja w sumie jakby tu skład na narzędzi zrobić tu na wiatraku od sianokosów, ale też nie bardzo mi się widzą. Yy, dobra, trzydzieści pięć. No ładnie, osiem, ładnie owies sypie, jak na owies. Mm. Łąka też trzeba będzie to kiedyś ściąć na live'ie. Podkreślam już teraz. Eee, co jeszcze będziemy robić? No trochę porobić trzeba by było na live'ach, poprasować, kostki, z kostkami się pobawić. No już to mówiłem dużo wcześniej, więc zapraszam was. Także no, no już myślę, że będziemy kończyć powoli, także trzymajcie się ciepło. Na razie. Na razie. Cześć. Do, do następnego razu, czy tam do live'a. O.